Pamiętacie one two three Slaughter Me Street? Nie? No to dzisiaj sobie zagramy. Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony Survival Jagiełło, a to jest one two three Slaughter Me Street. Nagrywamy dzisiaj obie części i powrót do tej gry, w którą grałem już jakiś czas temu. Konkretnie grałem tylko w dwójkę. Pięć lat temu.
Jest niebieska latarka. Wiecie, najdłużej, najdłużej.
Salvation awaits, wchodzimy. Generalnie nie będę się nad tą grą rozwodził fabularnie, yy, ponieważ za niedługo wychodzi yy, jakby remake tej gry, czyli yy, one two three Slaughter Me Street Evolutions, czyli to będzie jakby lepsza wersja jedynki, prawdopodobnie też i dwójki. Więc tak w skrócie, na czym polega pierwsza część. Idziemy sobie po jakimś starym apartamentowcu opuszczonym, fabuły wam tu nie będę mówił, jak już mówiłem, i gonią nas nasze kukiełki, które zrobiliśmy. To nie jest fnaf, chociaż wiele ludzi twierdzi, że to FNAFa przypomina. Szczerze mówiąc, nawet nie widzę, w czym miałoby to FNAFa przypominać. Kukiełki ani do, ani do FNAFowych nie są podobne, ani klimat rozgrywki, ani nic. Może fabuła trochę, ale to jest fabuła podobna do FNAFa, jak już się ktoś czepa okropnie. I tutaj pierwszym naszym przeciwnikiem jest follower, taki koziołek tutaj o, co tu nas goni. I już się wkurzył, jak na niego za często świecimy. Latareczka musi być włączona cały czas. Ta latarka się wyłącza i to jest problem. No i pierwsze piętro przeszliśmy. Konkretnie siódme. W tej grze jest siedem pięter, wchodzimy teraz na piętro szóste. Gdzie wita nas greeter? Jak to właśnie greet, czyli powitać po angielsku. Ten tu się z nami wita z każdych drzwi. Nie ma tutaj follower, za nami nie idzie, to dobrze. Za mną konkretnie, bo mówię jakiś komunista za nami. O, idzie tam coś, chyba coś tam jest. No niby, nie wiem, nic tam nie widzę. Idziemy dalej w dół korytarza. Nie będziemy się ociągali jak te jakieś mameje śnieżne. Piętro piąte. Zaczynamy pięknie, nas tutaj wita Greeter. O, i zebraliśmy ten crowbar. Zebraliśmy ten łom, to, te, tą znajdźkę. Bardzo ładnie. Bardzo się z tego powodu cieszę.
Ja się bardzo cieszę.
O Jezus! Chyba troszeczkę za daleko poszedłem. Zastanawiające jest też, jak on się pomiędzy tymi pokojami przemieszcza. Jezu, jak on blisko już. Odsuń się, no. Jezus! Pamiętajcie, growls are good, remember that. A tutaj stary ja sprzed pięciu lat tłumaczący, co to jest growls.
Pamiętajcie, zasada taka jak zawsze, nic się nie zmieniło. Growls are good, a jakby ktoś nie znał angielskiego, growls po polsku znaczy.
Kurde, już jest coraz bliżej.
No, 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 no. Mam takie wrażenie, że chyba zbroję osrałem. No dobra, na razie jest stabilnie. Nie wywołujmy followera z lasu. Odsuń się! No, no. Póki jest daleko. Bo on może daleko długo nie pozostać! Nie no! Teraz szybko. Yy, możecie się zastanawiać, po co tu się można obracać na to. To później będzie przydatne. Na razie faktycznie nie jest, ale... Z jakiegoś powodu twórca postanowił, że zrobi z tego animację trzy D. Co sprawia, że ja pier... Odsuń się! Tak, jest! Udało mi się, idę. Światło musi być zapalone, bo ten mnie zje. No i przyszedł teraz nowy przyjaciel. To jest właśnie waiter. Po to mamy się tu obracać. Jezu, jeszcze jak blisko. Nie słyszałem go. Bardzo też możliwe, że tej gry pojawi się recenzja na kanale. Recenzję do tej gry napisałem w grudniu dwa tysiące dwudziestego. Tak blisko jak ja. Wymienię ciebie za dwa krzysko. O, zebrałem jakiś karton po mleku czy coś. O, o! No, I'm dead. Z jakiegoś powodu Gritter się pojawił, wsadził mi rękę w głowę i stwierdził, że se pójdzie. Nie wiem, skąd on tutaj się wziął, ale dobra. Idziemy dalej. Że co? No. Jakimś cudem udało mi się dotrzeć do trzeciego piętra. Obróć się ty. Ta latarka już mnie dobije. Dobra, ostatnie podejście. Jak tutaj padnę, to idziemy do dwójki. O, zebrałem jakiś... On też mnie zebrał. Chociaż zobaczmy, co zebraliśmy. Jakiś łom. This provided many meals with unseen uses. A simple meal, just not a job. What happened? Nie, nie, nie rozumiem, ale... Ale... Teraz dwójeczka. Grałem w to ostatnio pięć lat temu. Znaczy nie, jeszcze grałem w to dzisiaj, jak sobie przypomniałem, że to istnieje. Więc jak widzicie, mamy czwarty poziom. No ale nie będę zaczynał od początku, nie wiem, jaki to miałoby mieć cel. Że ja tutaj się schowam i idziemy tutaj. W pierwszym odcinku na kanale pięć lat temu tłumaczyłem zasady tej gry, nie chcę mi się tłumaczyć. Idziemy myk przez piwnicę, mam nadzieję, że nic tutaj na mnie nie czyha. Prawie mnie widział. Dobra, zapełnię się. Twinkle, twinkle.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am.
Co dalej? Hide? Haboni hide. Ale to jest straszne, strasznie straszne to jest.
No to idziemy do pierwszego hiding zone'a. Ta niebieska latarka na tym poziomie sprawia, że tutaj ciężko to rozpoznać, które to jest hiding zone, a które to nic nie jest. Ta latarka jakoś nie działa, bo ona środek zaciemnia. Nie wiem, kto ma taką latarkę zaciemniającą, co to jest? Backrooms poziom jeden kropka pięć, że żarówki emitujące ciemność. Dobra, tutaj może mnie nie znajdzie. O, o, widzi mnie! Widzi mnie! O, już mnie nie widzi. Gdzie on był i kto to był? Dobra, trudno, nie wiem, gdzie on był i kto to był. Normalnie zawał. Dobra, trochę sobie odpoczniemy i biegniemy do wyjścia. I make exit. Poziom piąty, Flashing Screens, Screams. Pamiętam, że był całkiem trudny. I tutaj nie pamiętam, bo tu jeszcze takie znajdźki są na tym poziomie. Znaczy w tej grze generalnie. I nie pamiętam, co tutaj było. A, to był ten, Hunter. Huntera w grze na tym poziomie nie ma, generalnie na tym poziomie rozwoju gry, gier. Hunter miał być na początku zamiast Waitera. To był taki słoń i on miał za zadanie po prostu nas nagle w połowie zacząć gonić.
Hop, hop, hop.
Biec po prostu przez cały korytarz i nas zacząć gonić, a w grze nie za bardzo możemy biegać, więc był to trochę problem, ból w dupie tak zwany. Ale z niego zrezygnowano, zastąpiono go Waiterem. Nie wiem, czy dobrze, czy źle, ale będzie w Evolutions najprawdopodobniej, bo widziałem tam na trailerach pokazywali, że będzie. No sam jego model, znaczy modelu nie było widać, było tylko na jedno zdjęcie widać. Ale sam nawet to zdjęcie to tak superaśnie wygląda, tak kwaśnie superaśnie, jak Haribo żelki są owocaśne.
Wszystkie są takie owocaśne.
Co tu tak szczeka jakiś pies? No, to pamiętam ten Seeker, teraz wreszcie mają oczy. Teraz ten nie ma oczu. A Waiter nie pamiętam, gdzie on był. Hater! O, o, chyba nie zdążyłem, nie zdążyłem. O, jest, ale uciekłem. Ledwo, ledwo. Screamer. On się drze, jak mnie zobaczy i zawiadamia innych o mojej pozycji. On wygląda jak ten z The Fly. Tutaj jest niebezpiecznie, bo on tutaj był. Ale to jest przynajmniej otwarty teren. Ale to nic nie zmienia i tak dalej. Coś ty zrobił. Ty potwornie głupi, debilny debilu. Come on. Ja pierdzielę. Zawał po prostu. Ja. Zawał.
Elena, mam zawał.
Boże. Poziom szósty, you've gone too far.
Tutaj nie pamiętam też, kto był. Chyba też Hunter właśnie. Jakie, nie, Hunter... No nie mogło być dwa razy takie same, no. Może tutaj też już na górze będzie. On tutaj wszedł. Mucha mi tu wlazła. Idzie tutaj. Tutaj jest Seeker. Znaczy Screamer to znaczy. Boże, te nazwy. Jakiś... Każdy jest jakiś Iker. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie przyjdzie. Nie powinni. A są za mną! Jakie to są debile totalne. Dobra, niech oni stamtąd pójdą, nie będę im tam przecież właził. Oj Boże. Normalnie wymsk wymsknęła mi się myszka. Znaczy klawiatura mi się spod ręki wymsknęła, już prawie by mnie drasnął. No i się wraca jednak. O, dobrze, przywołaj go tutaj. Dobra. Dobra, ryzyk fizyk. Jednak może nie fizyk. Może jakiś chemik jednak. Ta gra jest okropna. Po co ja w to gram w ogóle? Wiecie, od grania w takie rzeczy to wiecie, czego się nabawić można. Gram w to, nie wiem, z piętnaście minut, a już mam...
Otyłość, cukrzyca, trzy nadciśnienia, rak jelita grubego i brak kondycji.
No, chociaż znajdźkę jakąś. Nie pamiętam, skąd ona się tą znajdźkę teraz brała. Na tym poziomie. Dobra, to chociaż zobaczmy, jaki ma screamer jumpscare. Nie ty! Nie ty, łysolu gruby! Znaczy grubolu łysy. O ty, pokaż się. No dźwięk szczekania i różowe światełko. Jeszcze w to gram tak późno. Także to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a ja się z wami żegnam. I yo! Zebraliśmy te